Kadra 2012. Witajcie. Zaraz zaczniemy program Kadra 2012. Będzie działo się naprawdę dużo. Będzie działo się naprawdę w nowym stylu, ale nie mogę wam niczego pokazać, dopóki nie zobaczycie naszej czołówki. Witajcie w programie Kadra 2012. Od dzisiaj co tydzień będziemy pokazywać wam najpiękniejszy sport na świecie, a więc piłkę nożną. Jeśli macie kilka bądź kilkanaście lat i kochacie futbol, to jest program dla was. Jeśli jeszcze go nie kochacie, to pokochacie go dzięki programowi Kadra 2012. W studiu witam dziewczyny z Ciechocinka i chłopaków z klubu 15 z Bydgoszczy. Cześć! To są jedne z 20 tysięcy dzieciaków, które grają w największych w Polsce rozgrywkach piłkarskich dla tego typu młodzieży i dzieci, a więc w Pucharze Telekomunikacji Polskiej w piłce nożnej. 20 tysięcy dzieciaków to jest liczba, która naprawdę robi wrażenie. Teraz w turnieju telekomunikacji czas na półfinały, a więc odwiedziliśmy z kamerą programu Kadra 2012 mecze półfinałowe, które były rozgrywane w Gdańsku i Grodzisku Mazowieckim.
W półfinałowym turnieju o Puchar Telekomunikacji Polskiej imienia Marka Wielgusa w Gdańsku zagrało po 8 drużyn dziewcząt i chłopców. Mimo deszczu i trudnych warunków piłkarze dawali z siebie wszystko, najwięcej bramkarze. Krystian Paplarczyk z UKS-u Lech Winiary, strzelając karnego, zapewnił swojej drużynie awans do finału.
To jest bardzo fajne uczucie, ale też jak bym nie strzelił tego karnego, to nie byłby bohaterem.
W finale lepsi byli piłkarze Salosu Szczecin. Bohater poprzedniego meczu musiał wyjmować piłkę z siatki już na początku meczu. Decydująca o zwycięstwie Salosu okazała się dobra znajomość przeciwnika.
Graliśmy już z nimi, zobaczyliśmy ich błędy i wyczailiśmy ich.
Najwięcej goli w Gdańsku strzeliła jednak dziewczyna, aż 18, dla zwycięskiej drużyny Kusego Myślibórz.
Uczyłam się.
Od kogo?
Od brata.
W półfinale w Grodzisku Mazowieckim o zwycięstwo wśród chłopców zagrały SMS Łódź z Juniorem Radlin.
Co trzeba zrobić, żeby grać o wszystko?
No, walczyć całym sercem.
Grają bardzo dobry futbol, grają piłką i jeszcze żadnego meczu nie przegrali. I strzelili, z tego co ja wiem, najwięcej bramek na razie w turnieju z chłopców.
Obawy bramkarza SMS-u Łódź okazały się słuszne. To najładniejsza akcja meczu finałowego i całego turnieju. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty obrońca minięty i najszybciej strzelony gol dający zwycięstwo. Później już tylko radość i okazały puchar. Wśród dziewcząt wygrały Modliszki Słomków, które pokonały Pragę Warszawa 4-1.
No i jak słyszycie, duch naprawdę wielki w tych młodych chłopakach. To były mecze półfinałowe, jeśli chodzi o Puchar Telekomunikacji Polskiej w piłce nożnej. Te mecze, te turnieje grane były w Gdańsku i Grodzisku Mazowieckim. Za tydzień relacja z turniejów w Krakowie i Wrocławiu. Chłopaki z 15 w Bydgoszczy przedstawili nam się całkiem nieźle. Powiedzcie, kto jest waszym największym piłkarskim idolem?
Lionel Messi.
Lionel Messi, a na przykład Ronaldinho?
Też może być.
Thierry Henry?
Tak.
Ktoś jeszcze? Przychodzi ci do głowy?
Nie.
No to Kogo jeszcze?
Ja jeszcze jednego mam. Szewczenko.
Andriej Szewczenko, teraz w Chelsea. Ale żeby grać tak jak Szewczenko, żeby grać tak Lionel Messi, trzeba wiedzieć, jak dobrze grać w piłkę nożną. Trzeba między innymi znać dobrze taktykę gry w piłkę nożną. Teraz nasz super ekskluzywny gość, który będzie nas wprowadzał w tajniki tej tajemniczej wiedzy, jaką jest taktyka piłkarska. Gościem programu Kadra 2012 jest człowiek, którego świetnie znacie, selekcjoner naszej reprezentacji podczas Mistrzostw Świata w roku 2002 i szef Wydziału Szkolenia Polskiego Związku Piłki Nożnej, trener Jerzy Engel. Panie trenerze, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pytanie, jeśli widzowie naszego programu, młodzi chłopcy, czy też dziewczęta, chcą zacząć grać w piłkę, chcą interesować się taktyką, to jak to zrobić? Od czego w ogóle zacząć?
Taktyka właściwie rozpoczyna się od początku gry w piłkę nożną. Jeśli ktoś z kimś rywalizuje, to już wchodzi, że tak powiem, w sferę działań taktycznych. No bo albo kogoś trzeba minąć z piłką, albo tę piłkę trzeba wybronić. I zaczyna się od razu, tak jak w szkole z matematyki, rozpoczynamy naukę od 1 plus 1 równa się 2, 2 plus 1, 2 plus 2 i tak dalej. Podobnie jest z taktyką. Rozpoczynamy od najprostszych, ale najważniejszych elementów. Od 1 na 1, tak jak tutaj widzimy na tym rysunku, 1 na 1, jeden jest z piłką, drugi broni, ten atakuje bramkę, a więc ma najróżniejsze warianty ataku, albo od linii, albo właśnie chcąc minąć od razu do środka i do strzału, a drugi natychmiast musi bronić, więc mamy sytuację 1 na 1. Rozwijając tę sytuację dalej, może być sytuacja 2 na 1. I też trzeba umieć tę sytuację rozegrać w najróżniejszy sposób. Czasem widzimy, jak zawodnik biegnie Obiegając tego, który ma piłkę. A czasem widzimy, jak ten, który ma piłkę, zagrywa i sam wychodzi na pozycję, chcąc otrzymać podanie od partnera. A więc mamy już sytuację 2 na 1. A teraz, chcąc dalej iść tym samym tokiem myślenia, dodajemy obrońcę i będziemy mieli sytuację 2 na 2. I tak idąc powolutku, powolutku, dodając zawodników, dochodzimy aż do 11 na 11. Jest to proces bardzo długotrwały. Jest to proces, który trzeba właściwie nauczać przez całą swoją karierę. To non-stop się doskonali.
Czy można powiedzieć, że na początku, kiedy się zaczyna grać w piłkę, najważniejszy jest dribbling, czyli właśnie rozwiązywanie tych najprostszych sytuacji na boisku?
No, dribbling może nie tyle jest najważniejszą sprawą, co dobrze, jeśli ktoś ma talent do driblingu i umiejętność, ale najważniejsza, żeby rozumiał, w jakiej sytuacji na boisku się znalazł. Każde świadome działanie na boisku jest taktyką. Czy będę chciał bronić, czy będę chciał atakować. Tak zwana taktyka indywidualna ataku lub bronienia.
To była lekcja numer 1 od naszego selekcjonera z roku 2002 z Mistrzostw Świata Jerzego Engela. Oglądajcie nas, to jest program Kadra 2012. Za tydzień następna porcja taktyki. Wyobraźcie sobie, że z trenerem Jerzym Engelem spotkaliśmy się specjalnie w sali odpraw, w której swoje zajęcia mają piłkarze pierwszej reprezentacji Polski. A my tutaj w studiu programu Kadra 2012 mamy też niesamowity gadżet, którego będziemy używać w następnych odcinkach na pewno. To jest nasza elektroniczna tablica, na której będziemy pokazywać Wam, jak gra się w piłkę nożną od strony taktycznej. Na przykład numer 9, Maciek Żurawski. Możemy go dowolnie przesuwać, pokazując, jak zachowuje się podczas różnych akcji. Tak będą robili nasi eksperci od taktyki. Możemy również w formie graficznej, rysowania, na przykład kolorem czerwonym, pokazać Wam, jak Tomek Frankowski strzela gola. Ale to nie jedyna niespodzianka w studiu i w programie Kadra 2012. Jeśli mówimy o piłce nożnej, no to nieodłącznym elementem meczu piłkarskiego jest obecność sędziów. W naszym studiu nasz ekspert od spraw sędziowskich, Monika. Cześć, witam Cię.
Cześć, witam.
No właśnie, pani sędzia, to dosyć nietypowe. Ciekawe, czy ktoś z Was ma jakieś pytanie do Moniki. Jak masz na imię?
Martyna.
O co chciałabyś Monikę zapytać?
Dlaczego pani została sędzią, a nie piłkarzem?
Piłka nożna zawsze mnie fascynowała i wolałam zająć się sędziowaniem niż graniem w piłkę nożną. Tym bardziej, że kobiet jest jako sędzin mniej u nas w Polsce.
No właśnie, mogę? No właśnie, i to jeszcze takich ładnych. Ktoś z Was może ma pytanie do pani sędzi? Ty, jak masz na imię?
Robert?
O co chciałbyś zapytać Monikę?
Dlaczego sędzia ma specjalny strój?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Tak jak ty masz koszulkę, spodenki, getry, tak samo ja mam swój strój. Tak samo koszulka, spodenki, getry, buty piłkarskie, gwizdek i oczywiście kartki.
A mogłabyś prowadzić mecz ubrana jakoś inaczej?
Nie, raczej nie.
Tego zabraniają przepisy.
Tak, przepisy są dla piłkarzy takie same jak i dla sędziów.
Kochani, z Moniką będziemy spotykać się w każdym odcinku i wyjaśniać sprawy sędziowskie, jeśli chodzi o granie w piłkę nożną. A my teraz przenosimy się znowu do meczów półfinałowych rozgrywek o Puchar Telekomunikacji Polskiej. Tam zbierano podpisy pod wielką i ważną sprawą tego, aby Polska i Ukraina wspólnie w roku 2012 zorganizowały piłkarskie Mistrzostwa Europy. Kamera programu Kadra 2012 przenosi się ponownie do Gdańska i Grodziska Mazowieckiego.
Zbieranie podpisów poparcia dla Mistrzostw Europy w 2012 roku, które wspólnie organizować chcą Polska i Ukraina, to jedna z akcji przy okazji półfinałów 11. Pucharu TP imienia Marka Wielgusa.
Na pewno to będzie prestiż dla Polski i dla Ukrainy. I miejmy nadzieję, że infrastruktura tutaj sportowa zostanie rozbudowana, zarówno jak w Polsce, jak i na Ukrainie.
Specjalny namiot stanął do tej pory w Gdańsku, Krakowie i Wrocławiu. Są to miejsca, w których będą rozgrywane mecze Mistrzostw Europy, jeśli Polska i Ukraina będą je organizować.
Jestem jak najbardziej za, uważam, że to jest świetny pomysł i już się nie mogę doczekać.
Pamiętajcie, każdy podpis to dodatkowy głos, który może pomóc. Podsumowanie zbierania podpisów odbędzie się podczas finałowego turnieju 11. Pucharu Telekomunikacji Polskiej 17 września w Warszawie.
Za 3 miesiące, na początku grudnia, okaże się, czy Polska i Ukraina zorganizują razem Mistrzostwa Europy w roku 2012. Tę decyzję podejmie UEFA. Kadra 2012, chłopaki, którzy może w niej zagrają, są dzisiaj w studiu z nami, a my ekskluzywnie rozmawialiśmy z tymi młodymi piłkarzami, którzy grają teraz w kadrze 2008 pod wodzą Leo Beenhakkera. Ty jesteś dowodem na to i ty też, że marzenia się spełniają, bo jeszcze niedawno w ogóle nie myśleliście o grze w kadrze. A co byście powiedzieli młodym chłopakom, którzy chcieliby tak jak wy znaleźć się w pięknym dresie reprezentacji Polski? Jak to zrobić?
No można albo kupić dres, albo ciężko pracować całe życie i kiedyś przyjdzie ta chwila.
No tak jak już Radek powiedział, <laughs> że trzeba ciężko pracować, żeby się tutaj akurat znaleźć.
Wyrzeczenie się pewnych rzeczy, na których piłkarz powiedzmy nie może sobie pozwolić, jak trenuje, jak ma mecz co weekend, co środę.
Jakie to rzeczy?
No przede wszystkim jakaś tam rozrywka i przede wszystkim skupienie się na treningu.
To był Przemek Kaźmierczak, piłkarz, który teraz gra w Porto w Portugalii i w reprezentacji Polski. Jeszcze o nim usłyszycie. To byli Radek Matusiak z GKS-u Bełchatów, Mariusz Pawełek, bramkarz Wisły Kraków i Przemek Kaźmierczak z Boavisty Porto. A to jest program Kadra 2012, pierwszy odcinek, który zbliża się do końca. Fajnie było? Tak! A będzie jeszcze fajniej. Mamy dla Was jeszcze więcej niespodzianek od następnych odcinków. Widzimy się za tydzień. To był program Kadra 2012. Cześć!